Słuchajcie, zobaczcie. Zobaczcie, jak to wygląda. Kubły tutaj woda przypłynęła, że tak powiem. Znaczy kubły przypłynęły, ale woda... No niestety, no tak to wygląda wszystko. Tutaj jest nasz warsztat. A może nawet i był. Nie wiem. Zobaczymy, co z tym zrobimy. Znaczy, no jestem naprawdę... A może o emocjach nie będę dzisiaj mówił, bo to wygląda bardzo paskudnie, więc tutaj nie ma o czym gadać, nie? Dobra. Warsztat jest tak... No czekajcie, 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 bo tutaj już... Czekajcie. No, wiele nie brakuje. Zaraz się coś... O, już niestety. Już mam. W gumiakach już mam wodę. Tu jest ten nasz warsztacik. No. Ten mały, taki skromny, w którym robimy dla was takie rzeczy, które chcecie mieć u siebie, które chcecie mieć pamiątki, które my w serce w to wkładamy. No tak to wygląda, no tak to wygląda, no słuchajcie, no nie jest dobrze, no nie jest dobrze, no z naszego punktu widzenia. Już tu wam pokażę, jak cała nasza miejscowość wygląda. Już tutaj, oj, czekajcie, bo nawet furtki nie można, czyli bramki, nie? Dla niektórych. Nie można otworzyć, dobra. No niestety, tak to wygląda, no. Zobaczcie. Wszystko zalane. Wszystko zalane. Tu ten nasz warsztacik mały, taki biedny, <laughs> że tak powiem. W tym wszystkim, no co zrobić, no co zrobić. No dobra, no zobaczymy, co tam w środku jest. Oj, kurde, czekajcie, bo tu się o coś potykam. Może ten telefon trzymać, bo poprzedni filmik, który kręciłem, to niestety skończył się dość kiepsko, bo wpadłem z tym telefonem do wody. Dobra, słuchajcie, no. Oj. Dobra, dobra, dobra. Jest kluczyk. Dobra, zobaczymy. Prądu nie ma oczywiście, bo to wiadomo, nie? Popatrzcie, wszystko pływa. Wszystko pływa. No co poradzimy, no. Słuchajcie, serce mi się kraja. Wchodzę tu. Ile się dało, tyle wynieśliśmy.
Szanowni Państwo, w imieniu całej społeczności Radiowych Pogaduch zwracam się z uprzejmą prośbą o pomoc w remoncie warsztatu Włodka. W tej chwili najbardziej potrzebne są środki na to, żeby ten warsztat wyremontować. Numer konta znajdą Państwo na stronie radiolampowy.pl lub w opisie filmu poniżej. Jeżeli będą potrzebne jakieś przyrządy pomiarowe, części czy materiały radiowe, będziemy informować. Z góry dziękuję wszystkim ofiarodawcom.